W Polsce zagłada przecież nie jest tematem historycznym, ale tematem codziennych sporów. I w zalewie bredni, jakie na temat zagłady w Polsce się mówi, no Hilberg to jest koło ratunkowe.
Ja w tej książce słabości nie widzę, bo ten zarzut, który jest jej stawiany, że ona jest odarta z emocji, to było założenie autora.
Tylko sprawca miał obraz całości i tylko patrząc z perspektywy sprawców możemy tę całość ogarnąć, a taki cel sobie stawiał Hilberg i wydaje się, że taki cel udało mu się osiągnąć.
Jest to niesamowity popis historycznej erudycji, metody, także to się nadaje nie tylko do czytania przez ludzi, którzy interesują się historią zagłady europejskich Żydów, ale interesują się w ogóle historią.
To, co niektórzy bardzo poważni krytycy uważają za fundamentalną wadę tego dzieła, to znaczy, że Hilberg traktuje zagładę jako część niemieckiej historii, nie jako część żydowskiej historii, że to może zaskoczyć. I czytelnik, który będzie czytał o zagładzie i dowie się więcej niż kiedykolwiek w życiu, myślę, że w ogóle chce wiedzieć o administracji kolei niemieckich. Natomiast dowie się tyle, co nic o życiu kulturalnym w getcie, może uznać, że tutaj zostały naruszone proporcje. Ja się jestem skłonny z Hilbergiem zgodzić, że zagłada to jest historia niemiecka, która zdarzyła się Żydom, a nie historia żydowska, w której uczestniczyli Niemcy.
Zacznijmy od samego tego punktu wyjścia dla Hilberga, który mówi, że zagłada europejskich Żydów była logiczną konsekwencją 1000 lat europejskiej cywilizacji, prawda? To nie jest teraz nic oryginalnego, ale to jest to, z czym przyszedł Hilberg i powiedział, słuchajcie, na początku powiedziano, że Żydzi nie mogą między nami żyć jako Żydzi, to znaczyło konwersja, oczywiście przymusowa. Drugi etap to było nie możecie między nami żyć, to znaczyło gettoizacja i powiedział, że hitlerowcy zrobili ten maleńki tylko krok do przodu, niezwykle istotny, powiedzieli, nie możecie żyć w ogóle.
To, co jest najważniejsze, jest uchwycenie zaangażowania struktur Państwowych i innych struktur, prawda? Mówimy w tym momencie o biznesie, zaangażowanych w realizację, w codzienną realizację tego zadania, jakie zostało przed nim postawione. Bo to pokazuje, w jaki sposób koszmarny projekt wchodzi w codzienność i staje się pewną normalnością w życiu tysięcy ludzi, którzy przestają rozważać jego sens, jego cel. To się po prostu dzieje. Nikt już sobie nie zadaje pytania, ku czemu to zmierza.
Można odnieść wrażenie, że Raul Hilberg mówi o mechanizmach, o maszyneriach. On celowo używa tych słów. Używa słów typu machinery of destruction, czyli maszyneria zagłady, mówi o procesie zagłady. Można by odnieść wrażenie, że on stara się jakby odhumanizować ten proces. Nic bardziej mylnego, to znaczy ta maszyneria, ten aparat zagłady to są zawsze konkretni ludzie. Maszyneria, o której pisze Raul Hilberg i proces, którego dokonała, one zawsze mają ludzką twarz i to widzimy na wszystkich stronach tej książki.
To jest zespół faktów. To jest książka, która jest jakby pisana z olbrzymią samodyscypliną autora, żeby starać się nie ujawniać swoich emocji. Zresztą to poczytywano mu za złe. To był jeden z powodów pewnych kłopotów związanych z edycją tej książki. To, co rozstrzyga o, jak powiedziałem, kanoniczności tej książki, to jest przyjęte przez Hilberga założenie polegające na tym, iż analizował zagładę jako rezultat działania politycznego i decyzji politycznej.
Czytając tę książkę widzimy, czy nie trudno nam odczytać, bardzo silny imperatyw moralny, to znaczy Hilberg nie zajmuje stanowiska expressis verbis, natomiast sposób, w jaki opisuje te zjawiska, ciągi zjawisk typu, nie wiem, gettoizacja, wywłaszczenia Żydów, pozbawianie ich najróżniejszych praw, w końcu oczywiście fizyczną eksterminację, czuć pod tym pulsujący, niezwykle silny imperatyw moralny, który na powierzchni leksykalnej i frazeologicznej przejawia się w tej niezwykłej powściągliwości.
Przede wszystkim to jest Hilberga nie tyle obsesja, ile niesamowita koncentracja na mechanizmie zagłady w formie mechanizmie jak w fabryce, prawda? To jest to, o czym pisał Bauman, czyli o zagłada widziana jako wykwint nowoczesnego państwa, wykwint modernity, nowoczesnej cywilizacji europejskiej, która była zagłada, która by nie była możliwa bez tego, z czym się szczycimy dzisiaj, prawda? I wówczas szczycono się jeszcze bardziej. Postęp, industrializacja, doskonały opis mechanizmu zagłady, prześledzenie tak zwanego procesu decyzyjnego, od najwyższych szczebli po najbardziej skromnych wykonawców. To jest ogromna, gigantyczna praca Hilberga.
W odróżnieniu od właściwie naiwnej i optymistycznej utopii Goldhagena, który uważał, że no zagłada była możliwa, bo Niemcy są z gruntu źli, tak? Czy nie, dobra, niemiecka kultura jest z gruntu zła, skażona złem. To ja postrzegam tą wizję, która jest oczywiście nieprawdziwa, ale jako optymistyczną. Ponieważ tak naprawdę ona mówi, no, że my ludzie generalnie jesteśmy dobrzy, tylko ci Niemcy tacy paskudni, tak? Książka Hilberga pokazuje, że tutaj nie mamy do czynienia z czymś, co jest kulturowo niemieckie, narodowo niemieckie. Nie. Tu mamy do czynienia z racjonalnym obłędem oświeceniowej, postoświeceniowej biurokracji, a to się może zdarzyć każdemu.